Nauczanie domowe. Piątek piątego tygodnia Wielkanocy. Księga Judyty, rozdział 13, wersety od 18 do 20. Błogosławiona jesteś, córko, przez Boga Najwyższego, z pomiędzy wszystkich niewiast na ziemi. I niech będzie błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi. Twoja ufność nie zatrze się aż na wieki, w sercach ludzkich wspominających moc Boga. Niech Bóg to sprawi, abyś była wywyższona na wieki. Kobieta, która zaufała.
Dziś odpowiedzią na Słowo Boże jest pieśń Ozjasza z Księgi Judyty na cześć dzielnej kobiety, która zaufała Bogu. W gronie błogosławionych niewiast, które znamy z biblijnego przekazu, jest Judyta i Maria z Nazaretu. Połączenie tych dwóch postaci nie jest przypadkowe. Judyta jest kobietą walczącą, piękną, będącą w niebezpieczeństwie, ufającą Bogu i zwyciężającą w Jego imię. O dziełach Maryi nie trzeba mówić. Wszyscy je znają, jej życie, jej ufność i współdziałanie z Bogiem. Ale to, co łączy te dwie kobiety, to prawda, że przez ich życie i dzieło uwielbiony jest Bóg. I to podkreśla ta pieśń. Uwielbiony jest Bóg, Stwórca nieba i ziemi. W takich kobietach ujawnia się zatem zamysł Stwórcy. Tak jakby Bóg chciał pokazać, no po to właśnie stworzyłem świat. Patrzcie na takie kobiety, a będzie znany mój zamiar, mój zamysł. To jest ten wzór osoby, którą stworzyłem i która dokonała w swoim życiu dzieł, czynów, które mi odpowiadają, które zostały przygotowane po to, żeby każdy człowiek je wykonywał. Tak jakby Bóg powiedział, z tą myślą stworzyłem kobietę, aby, i tutaj właśnie jest ten fragment pieśni, narodowi przyniosła uwolnienie, zwycięstwo nad złem, pokonanie przeciwnika. To jest piękna i wzniosła rola kobiety.
Zwykle myślimy o kobietach jako o osobach słabszych, jako o tych, które wymagają opieki i troski. To prawda. Ten element osobowości kobiety też ma miejsce, też występuje. Też to jest zamiar Boga, żeby mężczyzna i kobieta uzupełniali się w swoich rolach. Ale tu podkreślona jest walka, w którą wchodzi kobieta, zwycięsko wychodząc z tego zmagania dzięki zaufaniu do Pana Boga. W godzinkach śpiewamy o Maryi Judyt wojująca. A w 15 wersecie tego 13 rozdziału Księgi Judyty czytamy o Holofernesie, tym wodzu agresywnego wojska, napastnika. Zgładził go Pan ręką kobiety. To odniesienie zwycięstwa, które dokonało się dzięki ręce Judyty i tego zwycięstwa, które dokonało się dzięki ręce Maryi, to zestawienie jest wskazaniem na walkę, którą jako ludzie toczymy przeciwko przeciwnikowi. I w tej walce kobieta miała swoją rolę i ma swoją rolę. To dzięki kobiecie, w przypadku Izraela Judycie, a w przypadku całego świata Maryi, dzięki kobiecie następuje zwycięstwo. Dzięki kobiecie naród zostaje wyzwolony. I to zestawienie w tej pieśni wybrzmiewa bardzo mocno. I wracamy do istoty. Cechą podstawową podkreślaną w tej pieśni jest ufność. Ufność, jaką kobiece serce złożyło w Bogu. To nie siła fizyczna, bo pod tym względem kobieta potrzebuje opieki, potrzebuje troski i to prawda. Ale tą siłą była ufność. Tą siłą było położenie całej nadziei w Bogu. I dlatego taka ufność nie zatrze się na wieki. Nie zatrze się w myślach tych, którzy chcą zwyciężać z Bogiem, chcą dzięki Bogu odnosić sukces nad każdym złem, nad każdym niebezpieczeństwem. To wydarzenie Judyty w domyśle Maryi będzie przykładem dla następnych pokoleń wiernych, będzie wzorem i motywacją, aby w taki sam sposób współdziałać z Bogiem w trudnych życiowych sytuacjach.
Nie ma tego fragmentu wersetu 20 w tej pieśni śpiewanej na liturgii, ale wystarczy sięgnąć do Biblii, żeby zobaczyć, że rozbudowany jest ten motyw walki. Przeciwstawiłaś się naszej zagładzie. Przeciwstawiłaś się, ty jako kobieta. Nie zgodziłaś się z tym, żebyśmy jako ludzie ginęli, postępując prawą drogą przed Bogiem naszym. Widzimy więc tę walkę i tę ufność, tę niezgodę na atak złego i współdziałanie z Bogiem, aby przezwyciężyć taką trudność. I dlatego w końcówce mamy: niech Bóg to sprawi, abyś była wywyższona na wieki. Bardzo mocno to oczywiście harmonizuje z tym, co Maryja wyśpiewała. Błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Ta modlitwa, bo ta pieśń staje się naszą modlitwą, niech Bóg to sprawi, łączy się i bardzo współharmonizuje z tym, co Maryja mówi. Będą mnie błogosławić wszystkie pokolenia. I nasze pokolenie to robi. Zestawiając Judytę wojującą z Maryją, która w tej walce ze złem ma doniosłą, cudowną rolę współdziałania i ufności Bogu. Niech w takiej Twojej też coraz większej ufności względem Boga błogosławi Ci On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.